A ten się uwalił i leży. <laughs> Tu są dwa miejsca na dwa czujniki, gdyby były potrzebne dwa czujniki temperatury, żeby brać temperaturę wody z kotła. Co ważne, wody z kotła, a nie z paleniska. To tu są, bo temperaturę paleniska macie chyba z tego co pamiętam na sterowniku od palnika, a tu macie temperaturę wody kotłowej, jakby trzeba było dwa sterowania podłączyć, są dwa czujniki. Można równie dobrze zrobić 3, 4, 6. Ile kto chce. Wyjście jest prawo, lewo, no bo jest zrobione tak w standardzie, ale jeżeli ktoś by chciał, to może być tylko z prawej, tylko z lewej, z tyłu. Wszystko zależy od upodobań, że tak powiem, klienta. Także taka to historia. Biorę się dalej za robotę. Piec się maluje, a ja robię dalej.
3, 2, 1, go.
Jako że obudowa pieca pojechała do malowania, to kupiłem... Oj! Kuźwa! To kupiłem sztukaterię i wykleję sobie sztukaterię w tych miejscach, w których stwierdziłem, że ona będzie. No nie no, z piachem nie będę pakował. Ciach. Według mnie to najlepszy sposób na dylatację sufitu, żeby on był tak naprawdę samonośny. Czyli zostawiacie dziury dookoła sufitu i kleicie sobie taki sztukateryjny ćwierćwałek. Moim zdaniem to najlepiej dylatuje sufit i pozwala mu pracować niezależnie od ściany. O! Jak to się pomaluje w biały kolor, to jego praktycznie nie widać. A jeżeli robicie kolor ścian, to wiadomo, że odcinacie się pod sztukaterią. On jest na tyle delikatny. Znaczy ten jest jeszcze trochę, że tak powiem, trochę bardziej zachodzący, bo to on ma 22 mm na 22 mm na ścianie, ale kleiłem takie, które miały bodajże 18 na 18 chyba, nie chcę teraz skłamać. I tak jak mówiłem, wszystkie dziury zostawiam. Tu ma być naturalna dylatacja. Ten sufit ma sobie pracować tam, jeżeli on będzie miał kurczyć i rozszerzać, to on się będzie kurczył i rozszerzał, bo ma luz, a nie jest zmostkowany na sztywno. Robię tak, tak jak powiedziałem, przede wszystkim dlatego, że tu jest chłodno, jest duża wilgotność, a ja te sufity wszystkie zrobiłem, żeby one mogły pracować. Gdyby tu temperatura była normalna, gdybym grzał i tak dalej, to może bym się połaszył o wygipsowanie flizeliną wszędzie dookoła i zrobienie delikatnego akrylu. Ale myślę, że ten ćwierćwałek też nie głupio będzie wyglądał, jeżeli on będzie wszędzie zrobiony, a będzie to, mówię, bezpieczniej dla sufitów. Także tak sobie jadę ze sztukateryjką.
Robię ją takim szybkim klejem, ona szybko złapie, od razu tym szybkim klejem ciągnę między sufitem i między ścianą a sztukaterią. Zanim dokleję, że tak powiem, tam do winkla, tu kawałek tam za bojlerem, to tutaj już wrócę i będę mógł pędzelkiem pomalować na biało, bo później bym tu drabiny nie postawił, jak piec postawię. 12. Co dziś będziemy robić? Rozpakowywać. Zakupiłem sobie coś. Widzicie to do góry nogama. Przekręcę obraz, będzie tak. Zaraz zobaczymy, zaraz albo później zobaczymy, co mam w paczuszce, co sobie kupiłem. I już rozładowałem. Wcześniej, bo byłem. Musiałem drugi raz przyjechać. Piec przyjechał, pomalowany i zasobnik. Ale jak to będzie wyglądało, jak to złożę, to dopiero Wam pokażę, jak postawię na miejscu. Czyli spinam wszystko do kupy, montuję na piec, skręcam, łączę to, co trzeba tutaj jeszcze połączyć tylko na dole. Obmalowuję sztukaterię na raz, bo to już mi na pewno stanęło. Na raz albo na dwa, zaraz ją pomaluję raz, dwa. I myślę, że dzisiaj piec postawię. Powinienem to uzbroić. Zobaczycie, jak to wygląda. A, kurde, zanim uzbroję, to tu chciałem przemalować. A to zaraz przemaluję. Wałek i ogień. Z gruntem farbę wmieszam. Tak się nie powinno robić, pamiętajcie, ale ja to robię tylko papierkiem ruszę grubsze zadziory i robię tak tylko po to, żeby było byle szybciej. Ale tak się nie powinno robić, że mieszacie farbę z gruntem. Pamiętajcie, to jest źle. Uwaga, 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 uwaga. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Jak to się pięknie prezentuje. No. To się nazywa maksymalne wykorzystanie małej przestrzeni. Elegancio jest. Mówię, nie wiem, czy jeszcze zbiornik peletowy będzie stał spadkiem w tamtą stronę, czy spadkiem w tą stronę. Jak będzie włożony ślimak do środka, ale na razie postawiłem tak. Jest elegancko. Tu jeszcze trzeba gdzieś gdzieniegdzie przetrzeć z pyłu. No, robi wrażenie, nie? Ładnie się komponuje taki czarny zestaw w takiej wnęce białej. Oczywiście wolałbym, gdyby to był antracyt, bo wszystko mam antracytowe, tak? Tak jak drzwi.
Słupy podporowe, okna antracytowe, pewnie elewacja będzie w antracycie z jakimiś detalami. No ale malowali na czarny mat, może być czarny mat. Jest ładnie, super będzie na nim widać kurz. I super taki zestaw teraz postawić, gdzie ja jestem jeszcze na etapie gipsowania i <laughs> docierania. Będzie trzeba tutaj zakleić to bardzo dobrze folią później przed jakimś etapem robienia na zewnątrz, ale to później. Pięknie się prezentuje. Wszystko tu się zmieściło, jest jeszcze luz, zbiornik mógłby być tam powiedzmy 2 cm szerszy, ale to już jest walka o te centymetry, jest bez sensu. Jest miód. Tu wejdzie palnik, on będzie wystawał gdzieś dotąd, więc prawie że ze światłem drzwi będzie palnik, bo tu jeszcze trzeba pamiętać, że dojdzie nam futryna. Więc mieszczę się dosłownie, dosłownie ze wszystkim na styk. Mógłbym jeszcze piec na siłę cofnąć ze 2 cm do tyłu, ale nie chcę gnieść tej rury tutaj, bo tutaj rura na rurę zachodzi. Tak niefortunnie wyszło, bo mogliśmy tu dać przedłużkę. To był błąd. Ja to jeszcze mogłem, jak skręcałem, dać tutaj jeszcze przedłużkę 3/4 i wyjechać tą rurą tutaj dalej i ona by nie musiała być rura na rurze, tylko przedłużka by przechodziła, a rura by była bardziej schowana, bo bym wtedy na kolanku to zagiął. Ale mówię już, walka o te, wiecie, 2-3 cm bez sensu. Jest ładnie, jest pięknie. Podoba mi się. Tylko będę musiał przerobić jeszcze tą górną miedzianą rurkę, bo powstała mi tu taka luka. Widzicie, brakuje mi tutaj jakieś 2 cm, żeby to skręcić ze sobą. I nijak nie mogę tego dostawić. Nie wiem, czemu tak wyszło. Ja nie ruszałem tych szpilek, które były tu wkręcone, bo ja zdjąłem tylko kajdanki, szpilki zostały, więc te ustawienie musiało takie być. Musieliśmy to po prostu bardzo na naprężeniu po prostu musieliśmy to zrobić. I ja to przerobię. Przerobię to, po prostu wstawię tutaj mufkę. W miedzi nie ma, że tak powiem, aż takiego znaczenia to, czy rozcinacie rurkę, coś dolutowywujecie i tak dalej. Także ja tu wstawię gdzieś mufkę, czy na nowo zrobię końcówkę z dłuższą rurką. To już jest pikuś, jak ja to zrobię. To jest drobna przeróbka. Przy tym wszystkim to jest naprawdę drobna przeróbka. I tak zostaje. Zmierzę sobie, ile tu trzeba przedłużyć, bo to w bok to się nagnie. Tyle to jest nic. Chodzi tylko o tą długość, żeby tutaj dołożyć 2 cm i o tyle po prostu ją wydłużyć. To mogę odkręcić. Tu na śrubunku zdejmę, tu zdejmę na śrubunku, zabieram to ze sobą. Na stole przedłużam to o 2 cm i musi pasować idealnie. Dolna idealnie pasuje. Tu się ładnie wszystko zgrało, skręciłem. Jest miodzik. Tylko ta górna. Finito. Idziemy zobaczyć, co tam sobie dokupiłem z Dedry. Albo teraz, widzicie, już jest ciemno, albo zaraz ma ktoś do mnie po coś podjechać. I jak zaraz zadzwoni, to czmychnę, to rozpakujemy jutro, ale zaraz się tym zajmę.